Witam ich serdecznie zgromadzonych. Jakże szybko Kubik, Szymciu, Figelek, Przemiś, Totewnik. Gorecka numero jest bardzo sympatyczny, ciekawe, na jakiej kwocie on się zatrzymał. Zawyżone są ceny tych kart niebywale, przez to, że wszyscy ludzie już sensowni trzymają po prostu swoje paczki na Team of the Year, gdzie będzie coraz bardziej skręcony drop, ale dobrze, niech trzymają. czterysta osiemdziesiąt czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy Leon się ceni, więc sporo, bo alternatyw na tę pozycję pojawiło się trochę. Ja nie pamiętam, z którego to było eventu, ale wczoraj kolega był używany na laderze, nie przeze mnie, ale widziałem, że przez kilku poważnych gości, głównie przez to, że oczywiście daje kema dla Taha, ale sam w sobie też nie jest jakiś bardzo słaby, tylko jak ty się do cholery jasnej nazywałeś? Stiller osiemdziesiąt osiem, z incisive passem, z longballem, tiki-taką, intercepcją, press provenem oraz relentlessem. Piłkę kopnąć potrafi, piłkę potrafi odebrać, sylwetę ma całkiem ok, cztery na cztery, sześć zero, to jest najbardziej domyślny śpedek, jaki tylko sobie możesz wymarzyć. Przede wszystkim nic nie kosztuje, nie ma dziewięćdziesięciu overalla i daje zgranie dla Jonathana Taha. Skład na Road to Glory jest niezmienny względem tego, co było dwa tygodnie temu, bez żadnych udziwnień. Pan Thuram raz wyleciał z czerwoną kartką, ale już tu wraca. Tchouaméni na stoperze jest w miarę sensowny, ale trochę już przeterminowany, tak samo jak Cole i Maicon, który w tej wersji kosztuje sto ka. Reijnders po ewolucji, Ron Roni, kurde, w końcu zaczęło mi się grać dobrze Ronaldinho. Liczby i tak wyglądają, no specyficznie, no. Gość ma więcej asyst jak bramek. Stevie G, Olise, niezawodny Savinho, pięć osiem trzy osiem dwadzieścia trzy. Ten, ten białas ma lepsze liczby niż Ronaldinho i to jest, o mój Boże. A bez tego to już w ogóle byśmy nigdzie nie zajechali. Dobra, jest jak jest. Elite Division, nagrody ulepszone, jedziemy z tym. Trzy player picki, informy. A co to jest? osiem siedem razy dwa, dwa trzy review pack. Co to jest? To jest jakaś nowa pierdoła i siedemdziesiąt pięć tysięcy monet. Co to jest? Jedziemy z player pickami, pierwszy. jeden cztery osiemdziesiąt sześć plus, może Rafael Leao, może cokolwiek do składu. Kevin De Bruyne dziewięćdziesiąt, no niestety Kevin De Bruyne to tylko w jednej wersji mnie interesuje. Thunderstackowej, ten co najwyżej może być przepalony. Next. Event, David Lopez, B T, dwa eventy z rzędu i Eberdorf. Tragedia z longball passem na środku obrony. Na cholerę ci longball pass na środku obrony. Gordon osiemdziesiąt sześć, no ten gościu jest mega grywalny na żywo, ale niestety jego karta FIFA nie jest nadzwyczaj dobrze odwzorowana. Sierra osiemdziesiąt sześć z Pinged Passem z ligę, więc nic szczególnego. I Diani, chyba totalnie nic. Benzema osiemdziesiąt sześć, wow, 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 wow. To za fantastyczne rozdanie. I to jest nowa paczka, osiem siedem razy dwa i może polecić Trailblazers, Centurion, Trackstar, F C Pro Live Thunderstack i jeszcze trzy różne eventy. Dosłownie wszystko może być i jest osiem siedem, bo jakby było dwanaście winów mniej w Rivals, to by było osiemdziesiąt sześć. Więc oby było warto tym razem. Pierwsza idzie kobieta, co jest bardzo złe, Neste. O nie, to jest ten Michael Jackson. Ten kto za Michaelem Jacksonem. Cokolwiek grywalnego, błagam. Nie po to daliście taką nową, świetną paczkę, żeby tu Cameron do mnie wychodził. Kto to jest? Carrasco?
On ma kartę w tej grze? Yannick Carrasco? Widziałeś tego gościa, żeby grał fullu przez ostatnie pięć lat? I co? L B? Nie, nie, nie. Totalnie nic. Witam, Robercik. To z tym Araujo? No Araujo ma odejść. Ke ej, Kerkez. dziewięć cztery agility, dziewięćdziesiąt trzy balance, wymaksowana stamina i dziewięćdziesiąt dwa pace. Ten gościu chyba wskakuje do mojego pierwszego składu za Ashley'ego Cole'a. To jest najwyższy moment, żeby pan Ashley Cole się z drużyną pożegnał. Ale jakby tak spadło do dwudziestu dziewięciu, to jestem w stanie to przełknąć. Do trzydziestu jeden. Enough. Rare Mega Pack. Bez eventu, ale może z walkoutem. Bez walkoutu. Rare Mega Pack dawno poszły w zapomnienie. osiemdziesiąt razy pięćdziesiąt z eventem. Proszę bardzo. I to jest chyba... Kto to jest? A, to jest Harry Kane. Tylko Harry Kane ma event? Czy to, czy to się pokazuje, że pierw idzie złota karta, a potem będzie dopiero event? Bo strasznie namieszały te zmiany właśnie. Czyli jest zwykły Harry Kane i Balerdi osiemdziesiąt sześć. Wow. Ta zmiana jest naprawdę tak fantastyczna pod względem tego, ile ludzie będą dłużej otwierać paczki. To są po prostu totalni geniusze. osiemdziesiąt razy siedemdziesiąt pięć. Bez eventów, w lepszej paczce teoretycznie, ale dwa walkouty. Dwie kobiety, Heckerberg osiemdziesiąt dziewięć, nice. I pika kampanię, a potem otworzymy nagrodę za Rivalsy jeszcze na głównym koncie. I leci. Prawy. De Bruyne. Lochman osiemdziesiąt sześć. Nieszczęsne kobiety. Andrich osiemdziesiąt osiem. O, to jest taki pan piłkarz do zastąpienia Gerrarda, czy nie? Albo Tchouaméniego na stoperze. Longbola, antycypację, Bruzera, Trivele. Stoperem będę strzelać, Trivelkę. Trzeci. Gudelj osiemdziesiąt siedem, to, to mordeczkę już niestety posiadam. I walkout. I teraz czy jest double walkout, czy nie? Nie ma. Nie, jest, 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 jest double walkout. Jest? Kur... Podejście numer dwa. Pierwsze było paskudne. Te same player picki i ta, ta menda, ta paczka. osiem siedem razy dwa. Ze wszystkich możliwych eventów. To znowu tylko bardzo ładnie wygląda na opakowanie, a w środku jest wielkie rozczarowanie. Pierwszy player pick. Dawaj, Giereczko. Tręcicho. Eddie. I Frankie Ping Pong. O mój Boże. Nawet jednego informa nie było. Oj, długa animacja. Martin Ødegaard. Od jakiego overall jest aż taka długa animacja? Od osiemdziesiąt dziewięć? Harry... O kurna, przeszło mi z Kępicy na Harry'ego Kane'a nagle. No okej, troszeczkę lepiej. Od osiem osiem jest taka animacja długa. Bruno Fernandes. Reiten i Donnarumma. Nie. Trzy player picki, osiem sześć razy cztery. Nie było nawet jednego informa, rozumiesz? U, Caicedo z Realu Madryt. Walkout inform. Na L W. I to jest Gordon. Za każdym razem pan Gordon. osiemdziesiąt razy pięćdziesiąt wymienne. Inform. Ale wielka bestia. Bramkarz. A bo to jest Donnarumma i inform. Nie, to jest nie do przyzwyczajenia chyba już. Nie po to dali taką animację jedną przez cztery miesiące gry, żeby potem sobie zrobić z nas jaja.
Gordon, nie no, szósty raz dzisiaj leci ten Gordon. Swanson, Neuer, Stones. Leci osiemdziesiąt razy siedemdziesiąt pięć, bo ta wygląda tak dobrze, zostawimy sobie to na koniec. Niewymienna. Bez eventu. Z walkoutem. O wow, C M, Scotland. Ale double walkout? Są z dwie złote fajne karty jeszcze do trafienia w tej grze. Tylko nie spojrzałem, czy jest double... O. Trzy informy. Oczywiście, że trzy informy poleciały w paczce niewymiennej, nie? Nie mogę polecieć w paczce wymiennej. Lecimy z tym. Dajcie jakiś dobry boży event. To może być dosłownie każdy. A idzie... Kto to jest? To jest Santa Cruz! osiemdziesięcioletni Santa Cruz! Nie, no jaja, jaja. Kto za Santa Cruzem? Kto to jest? Thuram w ewolucji, Bellinghamy. Lecimy. Pan Thuram był najlepszym obrońcą w grze, a potem już tylko podwyższa stawkę, nie? A, Saliba, Konate, Bellingham, Modric, Savinho. Dlaczego kolega gra Modriciem na S P O i wziął Rodrigo na, za, za, za te tokeny? I wciąż nie naprawili tych nazwy składów. I to pewnie nie zostaje naprawione przez następne trzy miesiące. Trzeba się trochę odzwyczaić, bo jak wczoraj dobijałem te punkty na Road to Glory, to każda akcja wygląda tak, że po prostu gram na Ronaldinho i potem szukam Savinho. Na tym się kończy. Gareth Bale, świeżutki Gareth Bale. Witamy. Go Gareth. Gareth, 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 Gareth. O cholera, jasna. Bez grina taka torpeda idzie w okieno? Hop. Kurde, odejście ten Bale ma fajne. Ja pamiętam, jak się grało w pierwszym laderze i to chyba była wówczas jedyna karta na wypożyczenie sensowna w tej grze. Dokładnie w tej wersji, chyba żadnej jeszcze innej nie ma, dopiero będzie w S B C ku na, na Team of the Year jakiś nowy Gareth Bale podobno. I wtedy ludzie go używali normalnie na ataku w cztery cztery dwa, co biedniejsi. Jak już ktoś miał trochę więcej kasy, to Bale na skrzydełko, już wiedziałem, że gościu jest milionerem. Oj, Gareth Tuchna, ale powalcz o posiadanie, cholera. Omar do City idzie? Odar Marmoush? No to wczoraj chyba była gadka tutaj o nim, z tego co kojarzę. pięćdziesiąt pięć milionów euro, Odar Marmoush. Dobry rok w Bundeslidze i kolega jest ściągany. No ciekawe, czy to wypali, kurde. Bo ile on już ma bramek w tym sezonie w Bundeslidze? Bo on tam naprawdę, no, idzie równo. Pytanie tylko Premier League to trochę inne rzeczywistości. No i też trochę inaczej umiejscowiony w drużynie mimo wszystko. No ale też trochę, trochę inna drużyna, trochę częściej będzie mieć piłkę. To dlaczego takie trivele nie są znerfione? Jeśli do finesse shota od początku gry potrzebowałeś chociaż y, playstylu, prawda? A do triveli? Trivele możesz dosłownie strzelać em, S P D-kiem, który ma czasem siedemdziesiąt strzałów z dystansu i nie ma nawet srebrnej triveli. Złota trivela to jest jeden z najbardziej useless playstyli ofensywnych, jaki tylko możesz mieć. Bo to jest po prostu zmarnowanie playstylu. Vini. Vini Magic. Oj, kapitalny Green Bochowiak. Nico, Nico, Nico. Vini Magic. What a trivela. Heja, heja, heja. O cholera, ale odejście.
Siema, siema. Są dwie paczki za Boże kwalifikacje do ligi weekendowej. Idealnie Foderomania. Jest walkout, ale to jest Hakan Çalhanoğlu. osiem pięć plus. Bez eventu. Ale Granit Xhaka, no niestety. Nie dali złudzeń.